Siemanko, jeśli chcesz dostosować Pipedrive do swoich własnych potrzeb, oczywistym jest, że należy stworzyć pewne pola własne, które no, będą odpowiadać Twoim potrzebom. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób przygotowywać i zbudować te pola.
Pipedrive jest rozwiązaniem SaaS wstępnie skonfigurowanym i daje możliwość dodawania swoich własnych custom fieldów, pól własnych. Czyli jeżeli mówimy o karcie osoby, karcie organizacji, szansie, szansy sprzedaży, potencjalnym kliencie, produkcie czy projekcie, mamy możliwość dodawania swoich własnych custom fieldów. Aby to zrobić, należy przejść w prawym górnym rogu do ustawień firmy. Oczywiście tylko i wyłącznie osoby z mm, możliwością czy z dostępem do ustawień firmy, do tych uprawnień mają e, możliwość dodawania własnych tutaj pól mm, w miejscu pola danych. Przechodzimy właśnie z tego menu kontekstowego do pola danych. No i te custom fieldy pola danych możemy dodawać do właśnie potencjalnego klienta szansy sprzedaży, do osoby kontaktowej, do organizacji produktu czy projektu. Tak? Każdy z tych pięciu elementów posiada już po pierwsze pola systemowe, które informują nas o wszelkiego rodzaju datach, numerze I D Pipedrive'a, o pewnych systemowych akcjach, które w systemie się dzieją. Pewne pola domyślne, które Pipedrive już przygotował, czyli chociażby nawet imię i nazwisko tej osoby, etykieta, telefon, adres e-mail, powiązana organizacja, kto jest właścicielem tej osoby i tak dalej. No i właśnie pola własne, które możemy sobie stworzyć. Dla przykładu, mówiąc o osobie kontaktowej, zawsze brakuje mi w Pipedrive nazwy stanowiska tej osoby. Dlatego guzikiem plus zielone pole, takie pole możemy dodać, wpisując nazwę tego pola, stanowisko. E, możemy to pole dodać do pewnej grupy pól i e, uporządkować sobie e, te pola, jeżeli tych pól robi się stosunkowo dużo, dużo więcej. Dla przykładu, jeżeli mówimy w polach szansy sprzedaży o polach z grupy powiedzmy wymiary, długość, szerokość, głębokość, możemy taką grupę pól stworzyć i te pola sobie pogrupować. Wybieramy typ tego pola, ponieważ pole w Pipedrive może mieć różne działanie, tak? Może to być pole tekstowe, może to być pole jednokrotnego wyboru, wielokrotnego wyboru, może to być dane numeryczne, monetarne, pole właśnie typu telefon, które nas przekieruje później do aplikacji, do dzwonienia, pole godzinowe, zakresy czasu, dat, czy pole właśnie adres, które jest zintegrowane z mapami Google'a. Aczkolwiek mówiąc o stanowisku danej osoby, myślimy o polu po prostu zwykłym, zwykłym polem e, tekstowym. Po prawej stronie mamy jeszcze pewnego rodzaju ustawienia, które definiują nam po pierwsze, kto może edytować to pole w zależności od mm, poziomu uprawnień danych użytkowników, miejsca, w którym to pole może być widoczne, czy w momencie, kiedy dodajemy tą osobę kontaktową, chcemy widzieć to pole, czy w momencie, kiedy dodajemy szansę sprzedaży i dodajemy nową osobę, również chcemy widzieć to pole, czy chociażby nawet, czy to pole ma być ważne, czy wymagane, e, możemy to określić w, e, zaznaczając tutaj te dwie, te dwie e, możliwości. Wymagane pole, ono oznacza, że w momencie, kiedy będziemy dodawać tą osobę kontaktową, Pipedrive no nie pozwoli nam dodać tej osoby bez uzupełnienia tego, tego pola. Klikając guzik zapisz, to pole mamy już tutaj stworzone. Ja pozwolę sobie odświeżyć stronę, odświeżyć Pipedrive'a i w momencie, kiedy tutaj również zaznaczone jest, że to pole jest widoczne w momencie dodawania nowej osoby kontaktowej. Jeżeli kliknę dodaj nowa osoba, to tak jak yy, widzimy, to pole jest dodane, stanowisko i od razu jest ono wymagane zgodnie z tym, co wcześniej sobie ustaliliśmy. Pipedrive nas nie przepuści, dopóki nie uzupełnimy sobie tego, tego pola. Wracając teraz do osób kontaktowych, tutaj kontakty, osoby kontaktowe, Kamil Kaczmarski, tak, widzimy w polach szczegółów pojawiło nam się to pole stanowisko, gdzie możemy sobie tutaj wybrać, wpisać to pole i już. Równie dobrze, będąc z poziomu organizacji, czy będąc z poziomu osoby kontaktowej, mamy możliwość dodania tego pola w tym miejscu, gdzie jeżeli rozwiniemy sobie te trzy kropeczki, klikając dostosuj pola, mamy również miejsce do stworzenia pola własnego.
Chcesz zdobyć więcej? Wszystkiego Cię nauczę. Załóż konto Pipedrive na trzydzieści dni. Link w opisie.